Witamy serdecznie wszystkie hodowczynie, wszystkich hodowców. Jak widzicie, znajdujemy się na gołębnikach wspólnego gołębnika GIEWONT. No i tu chcemy kolegom pokazać właśnie modernizację, które zresztą co roku zawsze <laughs> jakieś robimy. Po prostu, że tak powiem, życie nam pokazuje, co potrzeba i no to i więc tak też postępujemy.
Nie śpisz, ciągle zaskakujesz. Witam wszystkich hodowców, wszystkich hodowczynie, wszystkich uczestników przede wszystkim tego miejsca, 10. jubileuszowej edycji. No chwal się, co dorobiłeś, bo
<laughs> To tak, no.
znowu kilka ciekawostek.
Po prostu
Myślę, że no,
kilka zmian będzie, no między innymi tak, woliery na pewno 100% będą praktycznie zmienione, z tego też powodu, że no, zniszczył je trochę śnieg, bo po prostu konstrukcyjnie troszeczkęśmy zawalili temat. Zrobiliśmy to, jak można powiedzieć, w Afryce, nie spodziewaliśmy się, że u nas będzie metr śniegu i niektóre...
nie no, kto jak kto, ale zaskoczony byłeś ty, że będzie śnieg.
<laughs> No, także tak jak drogowcy są w lutym zaskoczeni, ja też byłem zaskoczony, że w górach śnieg.
<laughs> No
Zmiany na pewno tak, siodełka, dorobiliśmy tutaj, pamiętałem koledzy, były takie tylko patyczki, ale one słabo, że tak powiem, funkcjonowały, znaczy funkcjonowały super, tylko że jeden gołąb zajmował cały patyk i taki regał zajmowało 5-6 gołębi. Przerobiliśmy to lekko, taki pomysł fajny, żeby też tego światła nie zgubić, to jest to wszystko zrobione z te okapy, jakby tak powiedzieć, z poliwęglanu, a te grzędy z ruszta, także taki trochę mój pomysł, trochę kolegi, który tutaj po prostu mi to wykonywał. Kolejna zmiana to są karmiki.
czyli poszedłeś
Prosty, fajny karmik mojego pomysłu. Szerszy, nie taki jak są producentów, z podwijanymi gdzieś tu tam różnymi blaszkami, gdzie nie idzie doczyścić. Nie, stwierdziłem, że to ma być proste, bo jak widać, to co jest proste, to jest najbardziej funkcjonalne. I będzie właśnie taki karmik z płyty wodoodpornej, gdzie jest naprawdę śliski jak szyba, nie łapie żadnych tam olejów tego, bardzo łatwy do wysprzątania, mieści się szpachelka, można ładnie ogarnąć, czy to spryskać wodą, czy czymkolwiek, gąbką, no bo my akurat dezynfekujemy w ten sposób, to nie jest tajemnica, to ja może się pochwalę, że przygotowujemy w wiadereczku wodę z octem w takiej proporcji 50 do 50%, czyli pół na pół z wodą i takimi gąbeczkami przemywamy zawsze karmik. Ale właśnie, że te wszystkie z drucików, z tego to raz, że się tam gdzieś łamały, gołębie gdzieś tam skrzydła wkładały, później i tak za przeproszeniem nasrał do tego, bo ktoś powie, że nie ma ochrony i że będą gołębie załatwiać się, że tak powiem, do tego karmika. Może tak, może nie. Do tamtego też się załatwiały, ale nie szło wyczyścić tego. Było dużo gorsze, a myślę, że ten będzie bardzo prosty w obsłudze. A zresztą ja to jeszcze tak stwierdziłem, że tak, karmiczki mamy, karmimy gołąbki, po karmieniu zjedzą, obracam go i dziękuję. Mogę po nim chodzić, stawać, robić co chcieć, nie połamie się, nie ten. Jeżeli będzie tutaj coś szpachelką, przeskrobię do jedzenia, obracam, poję, obmyję go, obracam, dziękuję. I on nawet sobie będzie wysychał na spokojnie, czy nawet bezpośrednio jeszcze można przetrzeć jakąś gąbeczką przed karmieniem. Myślę, że to będzie w utrzymaniu czystości, higieny tego będzie lepsze niż te. No tu mamy jeszcze właśnie te starsze karmiki, któryśmy korzystali, nie takie starsze, bo one są jak prawie nowe, ale widzicie hodowcy tak. Tu jest ten cały rowek gdzieś tam zostaje, gdzieś tam ciężej było domyć w tych plastikach. Już nie wspominając o tym, że lekko gdzieś się potrąciło, no to się albo to wszystko połamało, te to odpadają też, no te akurat nowe to ten. Także dla mnie to może to wiesz, w małej hodowli, gdzie tam ktoś sobie ma 20 gołąbków, delikatnie karmi, może to zdaje egzamin, ja nie mówię, że one są złe, tylko u nas na wspólnym gołębniku no słabo zdały egzamin. No tak jak mówię, raz, że z tym czyszczeniem, no i wytrzymałość ich trochę była słaba dla takiego gołębnika jak nasz. Zmiany na wojlerze. No, jak koledzy widzą, gołębnik jest zawsze będzie na początku dzielony. Na razie jeszcze nie mam żadnych gołębi, ale jak przyjmiemy, to po prostu będziemy zasiedlać boksami, czyli cały gołębnik 8-metrowy dzielimy na pół, czyli tą przegrodą zamykamy i karmimy osobno jeden boks, drugi. To też nie chodzi tylko w sumie o karmienie, ale chodzi też o różne szczepienia, bo gołębie przychodzą szczepione, nieszczepione, więc my je segregujemy. Wszystkie gołębie badamy w tym roku w kierunku właśnie salmonelli i adenokoli. Jeżeli którymś gołębiom będą wychodziły pozytywne wyniki, to też będą segregowane do innego boksu. No i tam od razu będą przechodziły kuracje. No bo jeżeli wyjdzie ten, a badać będziemy właśnie to próbkami firmy PJM. To są takie testery właśnie w kierunku salmonelli i E. coli. W tym roku już mówię to oficjalnie, ponieważ one są w oficjalnej sprzedaży już te produkty. A w zeszłym roku już my też wykonywaliśmy te badania, tylko że tak trochę może powiem nieoficjalnie, ponieważ też no, robiłem to tylko dla siebie, dla swojego komfortu, dla swojej wiedzy, jeszcze publicznie tego nie ogłaszałem, bo nie były jeszcze dopuszczone, że tak powiem, do użytku te produkty. Więc mogę powiedzieć, że trochę to testowałem, ale na pewno zdały egzamin na piątkę te produkty, dlatego też postanowiłem w tym roku, że wszystkie gołębie będę właśnie w ten sposób badał.
Czy tam ktoś może powiedzieć, że potrzebne, to niepotrzebne, czy ten... Ja wiem, że po prostu bardzo ułatwiły mi zadanie, bo jednak tym gołębiom, którym segregując po boksach, tym gołębiom, którym wychodziły pozytywne próbki, troszkę gorzej było je utrzymać, większy problem i widać było, że one słabiej po prostu brały się do życia i także one wymagały na pewno kuracji, a po tej kuracji przeprowadzonej już dużo lepiej wyglądały i myślę, że to jest właśnie bardzo dobre w ten sposób przyjmowanie tych gołębi, ponieważ te gołębie zdrowe to też zakażały się od tych, które coś tam miały, nie? Także że wiemy dobrze, że też różne są hodowle, jest miks tych bakterii, tego wszystkiego, więc takie wstępne zdiagnozowanie tego zdrowia na pewno jest bardzo pomocne. Jeżeli chodzi o przyjmowanie. No a tak woliera, jak dobrze koledzy pamiętają, była tutaj prawie płaska, bo wchodziło to tylko do okna. No i były niepokryte poliwęglanem. A było też kilka pokrytych, bo chciałem właśnie sprawdzić, które lepiej się spisują. I powiem tak, no te, które nie są pokryte, no to jest w ogóle totalna porażka. Wojlera musi być zakryta, bo cały ten deszcz, to wszystko gdzieś tam kał po rusztach, te gołębie jak deszcz padał, one wiadomo, korzystały z kąpieli, brudziły się, to wszystko się, to w ogóle jest, od razu stwierdziłem, że to jest padaka, więc tak nie może być. No a te, które znowu pokryłem, lepiej one sprawdzały się, ale znowu zbyt mocne słońce, jak latem, jak one siedziały gdzieś tu na grzędach, to było kilka centymetrów od tego poliwęglanu, no to też dostawały takiej temperatury, że te gołębie po prostu już nie chciały nawet siedzieć na tych grzędach, bo po prostu im za gorąco było, nie? A w zimie no to też śnieg zrobił swoje, po prostu zbyt duże obciążenie, no nie wytrzymała ta wojlera, więc musieliśmy przerobić tą konstrukcję. No i teraz kąt dachu troszkęśmy zmienili. Wszystko jest wybite dechą, żeby po prostu też to ciepło zatrzymało to drewno, a jest to pokryte też taką alucynkową blachą, właśnie falowaną, w której tworzą się właśnie te komory powietrza, które po prostu stanowią też ten izolator. Bo wiemy dobrze, że komora powietrze właśnie też stanowi izolator, żeby to ciepło trochę zahamować. No i mam nadzieję, że to spełni nasze oczekiwania, właśnie taki typ wojlery. No i dużo też ułatwiliśmy sobie życie, tak jak tu Przemek właśnie widział, dzielenie, no to jest, dzielenie jest właśnie po to, że ten początek, właśnie to przyjęcie tych gołębi, to co mówiłem, do momentu aż określimy ich stan zdrowia. Jeżeli wszystko jest ok, to te gołębie później będą połączone w jednym boksie. Ja przepraszam kolegów, to sobie odrzucę tylko ten. Połączymy je w jednym boksie, ale jeszcze będą kolejne, że tak powiem, te przegrody, które będą znowu gołębniki od siebie dzieliły. Ale też one są rozsuwane, tak zwane, Tak zwane tymczasowe, z tego powodu, że później jak właśnie już te gołębie zaczną... O, i to jest taka przegroda, że korzystać będą z całej wolnery i z gołębnika, czyli połączymy powiedzmy tam 200 gołębi, czy ileś, czy 300 w jednym gołębniku, ale nie będą się jeszcze mieszać między gołębnikami. Dopiero jak przejdą wszystkie szczepienia, wszystkie, że już będziemy 100% gwarancję, że one mają już zdrowie takie, jak my oczekujemy. Później znowu będziemy je łączyć wszystkie, czyli rozsuwając właśnie te wszystkie ścianki. One są właśnie na takich felcach, to jest bardzo, że tak powiem, prosta konstrukcja. No troszkę mi to śnieg dziś napadał i poprzymarzało, więc to może tak jeszcze nie działa w 100%. I tak, kolejny ten łącznik między gołębnikami właśnie będzie nam służył do wyłapywania ptaków. Tutaj będzie zbudowany taki kanał, jak widzą koledzy, otwór. W tym ten kanał będzie podzielony na 3 lub 4 takie klateczki, że zbierając gołębie z jednego boksu wganiamy do tego kanału, cyk, zagradzamy, podzielimy je w tych boksach, w tym kanale na klatki i żeby później po prostu te gołębie przeładować do kabiny, żeby każdego złapać do ręki, czy też całą tą klatkę można przetransportować do punktu, gdzie będą rejestrowane na matce, żeby po prostu indywidualnie nie łapać, nie gonić za tymi gołębiami, żeby się nie płoszyły. Myślę, że to będzie takie troszkę dla nich spokojniejsze zakoszowanie, nie? A wiadomo, że jak będziemy mieć w tych skrzynkach, których one po prostu będą wganiane do tych skrzynek, z tych skrzynek będą przeładowywane docelowo do samochodu na ten. No i też kolejna zmiana to będzie właśnie kabina, nie? No bo w tamtym roku żeśmy zakupili z oddziałem kabinę, ale że tak powiem, no nie do końca to tak funkcjonowało, jak ja sobie myślałem, więc zrezygnowałem z tej współpracy. Kabinę sobie po prostu nasz oddział od nas odkupił i oni będą sobie użytkować, a ja po prostu na tym swoim samochodzie Iveco, który właśnie rok wcześniej miałem i korzystałem z kabinki na 1500 gołębi. Tą kabinkę właśnie montujemy na lawetę, a na samochód robimy kabinę nową, już jest zamówiona, może nawet już jest częściowo zrobiona na 2500 gołębi, także łącznie będziemy transport na 3,5 tysiąca gołębi, nawet można powiedzieć na ciasno na 4000, ale ja już tak biorę zapas, żeby to było z luzem na 4000, na 3,5 tysiąca gołębi, bo myślę, że większej ilości na pewno u nas nie będzie na loty, chociaż zobaczymy, ile będzie chętnych na udział. Gołębniki będą przygotowane, bo też dobudowujemy na dole dwa moduły, dwa gołębniki, więc myślę, że nasz obiekt śmiało pomieści 4000 sztuk.
Także miejsce jest, nie ma najmniejszego problemu, żeby po prostu nawet przyjąć taką ilość. Chociaż docelowo chcemy mieć 3000 sztuk tych opłaconych gołębi, żeby uzyskać właśnie te nagrody, które proponowaliśmy. Tyle jeśli chodzi o gołębnik. No i tu jest też przegroda kolejna, tak jak mówiłem, to też później będzie rozsunięte. O, trochę się to poblokowało. O. No i wtedy do kolejnych wojler będzie łącznik. Czyli będzie ta sama sytuacja co w zeszłym roku, że z pierwszego do ostatniego gołębnika gołębie mogą komunikować się tą wolierą. Nie będzie jakby jakiejś przegrody, która będzie dzielić te gołębniki. No tutaj mamy kolejne te przegrody. Tak jak mówię, tu jeszcze prace są na ukończeniu. No i tu jest ta sama sytuacja z tymi przegrodami. Deszcz, śnieg popadał, no i to się nam troszeczkę jeszcze poblokowało. No i kolejne przegrody, no i wszystko na to samo kopyto poleci. Także tak to będzie wyglądało u nas. I tak samo pokryte. Tutaj właśnie jeszcze ważna rzecz. Tu jest zaniżenie w tych miejscach, gdzie są właśnie wloty. To tutaj jest obniżony dach, tak żeby gołębie mogły po prostu lekutko sobie, że tak powiem, bez problemu wchodzić. Jest kąt dachu inny, żeby się nie ślizgały czy coś, a właśnie na wojlerach jest ostrzejszy kąt. Ale tam też będą zamontowane takie drabinki na czas tych pierwszych oblotów, żeby te gołębie po prostu nie spadały z tych dachów i gdzieś nie było jakichś niepotrzebnych odlotów. Więc to tak będzie przygotowane, żeby się zapoznały z tym dachem, z tym wszystkim. A później jak już dojdą do takiej perfekcji w lataniu, no to te drabinki zostaną zdemontowane. Myślę, że to też będzie fajnie służyło, bo będzie zmuszało jakby te gołębi, żeby stricte lądowały na tym lądowisku i szybciej, żeby wchodziły do gołębnika, żeby nie, że one się gdzieś tam po wojlerze dziergną i gdzieś tam kroczkami pójdą sobie, bo czasem dochodzi, zwłaszcza na lotach finałowych, że gdzieś usiądzie na końcu wojlery, zanim on przejdzie, to inny gołąb może po prostu prosto w dechę wjechać, a tak to będzie bardziej to zmuszało te gołębie do lądowania właśnie jak najbliżej anteny, nie? Także to też ma swojego rodzaju zastosowanie w tym wszystkim. No takie mamy po prostu na ten rok przeróbeczki. Praktycznie już są na ukończeniu. Myślę, że jak dotrą do nas pierwsze gołębie, to już będziemy z tymi wszystkimi remontami, że tak to nazwę, gotowi. Także zapraszamy kolegów jeszcze, kto nie zdecydowany, aby tu powalczyć na wspólnym gołębniku GIEWONT. Zapraszamy do rywalizacji. No i pozdrawiamy wszystkich. Dobry lot.